Dzień dobry, witajcie wszyscy w niedzielę. Jeśli jakość filmu będzie gorsza, to wybaczcie, ale bawię się ustawieniami, żeby ją poprawić, bo oglądam swoje filmy na telewizorze i jest taka średnia, pomimo zaawansowanej technologii, to jakość filmów coraz gorsza. Jajka niosą, zaraz wypędzimy, poganiamy. No. Jasne. Buda była sprzątana przecież tydzień temu, znowu pasowałoby poodkurzać, bo te pióra latają. Tu też jest jajko, a te u góry to nie widzę, czy tam coś jest. Zaraz poganiamy, poczekajcie. Może zrobię pauzę i wypędzę je. Wypędzę je szmatą, bo ręką to... Dźwięk oczywiście do nauki wypędzania. Żernik puściutki, nie ma nic, grama pszenicy, woda pusta. To się rozpierzyły. Te żałobniki teraz strasznie zaczynają się rozpierzać. Jazda. Aj, właśnie bez szmaty to trochę chodzenia jest, ale jazda, już. Już, wylatuj. Jeszcze ty, koroniaty, no. Dobra. Idę po szmatę. Zrobię pauzę. Jak zaczęły ściślej chodzić, to i mniej się jakoś zrobiło. Ale starczy. Bo przecież jeszcze ile jest młodych, patrzcie na budzie, to będzie ze trzydzieści pewnie sztuk. Wczoraj też tak słabo, słabo im szło to rozpędzanie się na dole, mówię, ale nie pochodzą wcale. A później jak wywaliły w górę, to chyba zaczynają właśnie świrować. Tak, widzieliście początek taki niemrawy, a później jadą w górę. No znaczy zaczynają iść dzisiaj wiatr, więc pewnie góry nie będzie, tylko, tylko pewnie będzie kręcenie lewo, prawo i właśnie taki.
Wczoraj też ganiałem po południu, ale było tak duszno po deszczu, że kurczę, pszczoła lata nade mną. No ugryzie mnie. Kurde, no. No, będę musiał przerwać chyba to nagrywanie, bo mnie ugryzie. A szkoda, bo się zaczęły rozrywać. O. I tak. A. O, świrują. Ale mówię, trening to jednak jest trening. Poznają się i, i zobaczcie, cyk i cyk, łapią się z kolejnym statkiem. I już coraz lepiej się zgrywają. To zgrywanie jest teraz ważne, a na jesień, żeby to było wszystko ładnie zgrane, żeby to siebie pilnowało. Na jesień przyjdzie wysokość. Ach, idą. Wczoraj poszły bardzo wysoko, dzisiaj widać, że idą, można powiedzieć, trochę dalej. Dostały wczoraj wieczorem magnes. Magnes na ten, na skurcze mięśni i tak dalej, bo dostają teraz ogniem dwa razy dziennie, więc trochę latają po parę minut, to im ten magnes nie zaskoczy. Nie, nie, nie ten. Nie zaszkodzi. Magnes oczywiście dla ludzi. Klepaki. No musiałem też zasłonić z jednej strony budy, o, i poszły. I musiałem tutaj zasłonić siatką, bo tu zaczęły mi te ponad dziesięć młodych pod tą budą się chować i nocować pod tą budą. I ostatnio mi coś tam ich wystraszyło. I ten. I jednego straciłem, bo już wyszedłem szarówka dziewiąta, a one latały w górze. Jednego mi tam chyba ktoś łapał. No ładnie pracują. Kilka mi jeszcze nad głową tutaj, o, zobaczcie, klepie trzy, sześć, siedem to mi klepie. Oderwało się tu też trochę klepaków. A tak jak mówię, to jeszcze nie pora na dobre chodzenie. Teraz niech tylko się zgrają. Dobra, zrobię chyba cięcie.
Przyszły, ale to chyba jeszcze nie będzie siadania, bo one tak przychodzą, najwyżej zmienią kierunek, ale ja już zrobię pauzę, bo mnie boli ręka. Przyszły statkiem do dachu, ale nie wiem, czy to chyba nie będzie jeszcze siadania. A może? Ale skrzydła chodzą ładnie. <clears throat> No i co najważniejsze, coraz lepiej w tej właśnie się, żeby to zgrane statko było, bo jak tak po całym niebie, to tak jak mówię, patrzcie, ścisło chodzą, to mało ich jest. Nie wiem, może i coś straciłem, może coś poszło, bo to... Ale starczy i tego. Nie wiem, myślałem, że przyszły siadać, ale nie przyszły jeszcze siadać. No jeszcze tutaj mogłoby dojść parę. trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, trzynaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści trzy sztuki, a jeszcze w budzie jest chyba z pięć. Prawie czterdzieści jeszcze tam może dojść. Jak widzicie, nie ma wiecha, leży, ja nie gwiżdżę. Zauważyłem wczoraj, że jak zacząłem gwizdać, a były wysoko, to zaczęły się klepać. Także nic im tam nie, nie gwizdam. Jak mają chodzić i mają chęć do chodzenia, to nic im nie będzie potrzeba. O, widzieliście, były już nad budą i poszły. Poszły dalej. Myślałem, że już będą siadać, ale nie. No i dobra. Już chyba osłabły. Chyba tak. Chociaż one to tak czasem jak pocztowe idą, idą, a później po prostej jak pocztowe wracają, ale już, już, już. Klepanie chyba będzie i siadanie. Dobra. Właśnie tam pan Mietek trochę ruszał, nad oborą widać, jeszcze latają, ale wydaje mi się, że usiadł jasny obcy. Zaraz, czekajcie, spróbuję powolutku wejść na dach. Głodne są, bo jeszcze im jeść nie dawałem. Zapomniałem wczoraj im ziółek namieszać.
Siedzi ta. Siedzi tam jasny, na wprost mnie. A tam za żółtym typlerem na końcu, zobaczcie, bez obrączek. Przydałoby się zaciągnąć ten zaciąg. Ale jak ja go teraz złapię? Nie, nie zapomniałem namieszać im wczoraj ziółek. Kurczę, a dzisiaj jest ten dzień, teraz namieszałem, czekam aż się wchłoną te ziółka. Poczekajcie, chyba teraz mogę zaciągnąć. No i zaciągnąłem. Zaraz wam tego jaśniaczka zbliżę. Zobaczcie, jakie żołobniczki zaczynają się brzydkie robić. Gdzie ten jaśniaczek jest? Zaraz wezmę kaczątko. O Jezu, gdzie jest? Ej, nie widzę, nie widzę. Jest! O tu patrzcie, młody jasny. O tu stoi. Widać taki postawny. Aha. Pan Mietek mi też właśnie ostatnio chyba żołobnika łapał. To teraz będzie na remis. O, ładny, ładny, postawny. Taki do ganiania. A obok niego ten żałobnik, który do mnie przyleciał z rodową obrączką. Pierzy się już. Burawy, ale na żółtym oku. Trochę taki tego, aby latał na początek. Tam jeszcze głodne są. Głodne, bo ani wody, ani jedzenia. Dobra. Łapię jaśniaczka. Zwłaszcza, że dziób tak mi dziwnie otwiera. Trzeba go od razu złapać. Jest już. Taki. Chodźcie, pokaż ładnie do kamerki. A jeszcze tam coś chodziło wysoko, ale nie widziałem. Czekajcie, chyba mamy ten. O właśnie. O, tu jeszcze coś tam chodzi. Ale to jest chyba mój żałobnik wylot. A może nie, od dołu nie jest wylot, ale od góry taki był wylot. O, siatkę odciągnę. No i dobra, trzeba iść sobie zrobić drugą kawę. Sklejać film, żebyście mieli co tam obejrzeć. Nie za wiele się u Hubercika dzieje teraz, no ale nagrywa się cały czas dalej. Te pięć jeszcze chodzą, nad oborą je widać. Nie będę zbliżał, bo sam niewiele już widzę. Powinien w okularach chodzić, ale nie wiem czemu tego nie robię.
No i co? A, jeszcze wam pokażę, jak ja mam to zrobione dodatkowy ten wlot. Nie, chociaż ja już wy wiecie, jak mam zrobiony dodatkowy wlot. O, bociany się chyba szykują do odlotu. Ile ich tam jest? Sześć sztuk. Początek sierpnia, zaczynam urlop. Właściwie jeszcze tylko w poniedziałek do pracy na dwie trzy godziny i urlop mam. Dzikie też latają, także jastrzębie niedługo będą biły. Dobra, panowie, nie przedłużam. Żołobniki się będą pasły, bo głodne były. O, widzicie, one tam cholery się pchały. Zatkałem tu siatką, ale nie całość, bo szmatą ich tu trochę wytłukłem. O, a i to na siłę włazi pod ten kur... No, pod ten gołębnik. Może im tu powieszę szmatą, a tu jeszcze mam dodatkowo, jak już tu jestem, to mam zrobione takie coś. O, widzicie, takie wloty powietrza z siatką. To jest pod kątem, bo to jest od zachodu, a wiatry są, jak wiecie, głównie od zachodu. I strasznie tam wiało, dlatego jest pod takim kątem. Tutaj wylot jest, dwa wyloty, tu jeden, tam drugi. E, muszę sprawdzić dymem, jak to ciągnie, jak to tam się zachowuje. Przeciąg jest niedobry, ale tak samo, więc to ciężko wyczuć tą wentylację, żeby to było i fajna wentylacja, żeby było fajne powietrze w gołębniku i jednocześnie, żeby nie było przeciągu. Ale to robi robotę, bo jak wiecie, hodowcy gołębi pocztowych to zaczynają właśnie od podstawa, to jest wentylacja, a później dopiero gołębie i suplementacja. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za oglądanie moich filmów. Do następnego razu.